Jaka jest ulubiona maść administratorów? Sudokrem. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Co to się wydarzyło właśnie? Co wy przed chwilą widzieliście? Co to za szalona animacja? Otóż pewnie zauważyliście nie tylko animację, bo zmieniło się wszystko. Zmienił się top na YouTubie, zmienił się awatar, wszystko się zmieniło. Otóż na Hello Romana wjechał długo oczekiwany nowy branding, czyli tak zwana identyfikacja wizualna. Stwierdziłem, że to po prostu już jest ta pora, żeby zainwestować trochę w tego vloga, żeby sprawić, że będzie wyglądał on nieco bardziej profesjonalnie. Dlatego z moim przyjacielem i wybitnie uzdolnionym designerem Adamem stworzyliśmy nową identyfikację i mam nadzieję, że Wam się wszystkim podoba. Chciałbym się tylko wytłumaczyć, bo pewnie część z Was się pyta, po co w ogóle ja to zrobiłem. Przede wszystkim, tak jak już wiele razy powtarzałem, popularność tego kanału przechodzi moje najśmielsze oczekiwania. Nigdy bym się nie spodziewał, że w mniej niż rok zdobędę 24 tysiące subskrypcji. To jest jakiś w ogóle... To jest hardcore po prostu. I biorąc pod uwagę to, że to już jest poważna liczba, to ja też bardzo poważnie podchodzę do tematu i stwierdziłem, że chcę Wam dostarczać nie tylko bardzo wysokiej jakości materiały, jeśli chodzi o merytorykę, ale także o wizerunek. Mam wrażenie, że jeśli to wszystko będzie bardziej spójne ze sobą, bardziej profesjonalne, to będzie Wam się to po prostu przyjemniej oglądało, a mi będzie się to przyjemniej tworzyć. Drugi powód jest nieco bardziej egoistyczny. Ja po prostu dużą wagę przywiązuję do tego, jak coś wygląda, nie tylko do treści, ale też właśnie do tej sfery wizualnej. I wydaje mi się, że oprócz tego, że staram się właśnie dowozić jak najlepszy content dla Was, najfajniej odpowiadać na Wasze pytania i też robić dobry research, żebyście mieli fajne źródło informacji, to chciałem to wszystko opakować w coś ładnego, żeby po prostu było to atrakcyjne. I ostatnim, trzecim powodem, dla którego jest to dla mnie bardzo ważne, jest to, że chciałem mieć taki osobisty brand, którym mógłbym przenosić nie tylko na vloga, ale też na inne płaszczyzny, które gdzieś tam w przyszłości pewnie się pojawią. Czy to są prezentacje, czy jakieś warsztaty. Wszystko, co z tym związane, będzie mogło być pod tym jednym brandem schowane. I to jest też całkiem fajne. Właśnie taka spójność, którą gwarantuje mi ta nowa identyfikacja, jest bardzo wygodna dla mnie i dużo łatwiej będzie mi się tworzyć jakieś materiały. I pomyślałem, że przy okazji tej właśnie zmiany wizerunkowej na tym kanale fajnie będzie Wam opowiedzieć o tym, jak taka współpraca z designerem w ogóle wygląda. Dla mnie samego było to bardzo ciekawe doświadczenie, bo przez kilka lat, jak pracowałem w agencjach reklamowych, to zawsze stałem ramię w ramię z tymi designerami i próbowaliśmy coś razem posklejać i sprzedać to klientom. Ja starałem się ich jak najlepiej przekonać, on starał się to jak najlepiej wykonać. I razem jakoś tam wspólnymi siłami po prostu sobie pracowaliśmy. Natomiast w tym momencie ja stałem po drugiej stronie barykady, czyli właśnie byłem klientem, który wymagał czegoś od designera, a designer musiał spełniać moje oczekiwania. Na szczęście znaliśmy się kilka lat i znamy swoje gusta, znamy swoje podejście do pracy Wiedzieliśmy, jak razem rozmawiać, żeby po prostu jak najwięcej z tego wszystkiego wykręcić i wydaje mi się, że bardzo dobrze się to udało. Biorąc pod uwagę, że większość z Was oglądających ten kanał to przyszli frontendowcy lub przyszli programiści, którzy prędzej czy później pewnie będą mieli do czynienia z designerami, może nie w kontekście tworzenia własnych brandów, ale w kontekście tworzenia jakichś tam produktów, które muszą w określony sposób wyglądać, no to może tego typu doświadczenie, którymi się dzisiaj z Wami podzielę, będzie dla Was po prostu ciekawe i może czegoś Was nauczy. Nie mówię, że moje podejście tutaj w tej kwestii jest jakoś wyjątkowe, czy jedyne słuszne. Pracując na tak kreatywnych i tak bardzo miękkich rzeczach, jakim jest identyfikacja wizualna, pewnie tych frameworków czy sposobów pracy nad takim projektem jest naprawdę bardzo dużo. Ja gdzieś wyniosłem to wszystko ze swojego doświadczenia z agencji i po prostu w ten sposób pracowało mi się najlepiej. I pierwszą taką rzeczą, którą należy zrobić, zanim w ogóle odezwiemy się do projektanta, do designera, jest odpowiedzenie sobie na kilka kluczowych pytań, które w dalszym etapie pozwolą nam sporządzić tak zwany brief, o którym opowiem za chwilę. I pierwsze, na co ja musiałem sobie odpowiedzieć, to kto jest w ogóle moją widownią, do kogo ja będę tworzył ten cały design, kto będzie oglądał to i komu ma się to podobać. I u mnie sprawa była dość prosta, bo głównym widzem tego kanału jest po prostu osoba zainteresowana frontendem bądź szerzej programowaniem. Niemniej zazwyczaj są to osoby, które w wizualną sferę dość mocno wnikają i dość dużą wagę właśnie przywiązują do tego, jak coś wygląda. Dlatego wiedziałem, że musi być to atrakcyjne dla oka, ale też proste, takie bardzo symboliczne, przemawiające i po prostu zapadające gdzieś w pamięć. Wydaje mi się, że to się właśnie udało, ale to się okaże, bo sami musicie powiedzieć, jakie wrażenia macie oglądając na przykład ten odcinek albo oglądając to, co się wydarzyło w ramach tych zmian na kanale. Dodatkowo idąc tak bardziej demograficznie, moją widownią zazwyczaj są osoby od 18 do 27 roku życia, dlatego cały ten layout, cały ten design musiał być taki bardzo świeży, bardzo nowoczesny i wydaje mi się, że tutaj też spełnia to jak najbardziej oczekiwania tej grupy. I drugim takim kluczowym pytaniem, na które musiałem sobie odpowiedzieć, żeby w ogóle wymyślić, jaki będzie scope tego projektu, czyli jakie materiały muszą się pojawić, to właśnie co chciałbym uzyskać przez ten branding. Czy tylko nowe logo? No nie, bo to jest za mało. Biorąc pod uwagę działalność tego kanału, muszę myśleć dużo szerzej i dlatego odpowiedziałem sobie na to pytanie w taki sposób, że przede wszystkim chciałbym zostać zapamiętany, czyli właśnie muszą być to materiały bardzo spójne, bardzo symboliczne i bardzo zapadające w pamięć, przez to te kolory biały, żółty i czarny, ponieważ jest to jakby taka bardzo prosta paleta barw, która wydaje mi się, że dość łatwo właśnie zapadnie w pamięć, zwłaszcza wzrokowcom. Dodatkowo oczywiście tego typu zabiegi są po to, aby wyróżnić się gdzieś tam na tle innych kanałów, na tle innych twórców i wydaje mi się, że to też się udało, zwłaszcza że no, ryj mam taki, a nie inny i też to logo odzwierciedla jakby tę bulwę tutaj, więc ciężko będzie to podrobić. Raczej nie ma drugiego łysego z brodą, odkąd Travis z DevTips sobie poszedł. I przede wszystkim właśnie chodziło mi o to, żeby uzyskać spójność na wszystkich płaszczyznach działalności, czyli to, że mam jakiś tam wygląd na YouTubie, nie wiem, formę miniatur albo właśnie topu na kanale, albo awatara.
A na przykład na Facebooku wygląda to trochę inaczej, na Instagramie też nie miałem żadnej takiej formy, której mógłbym trzymać, więc teraz to wszystko zostanie spięte jedną klamrą pod nazwą Hello Roman i po prostu wszystko będzie bardzo podobne do siebie wizualnie, przez co od razu będzie wiadomo, kto to wrzucił i z jakiego kanału. Wydaje mi się, że to też jest całkiem fajne rozwiązanie. Ok, i kiedy już jesteśmy na tyle przygotowani, że możemy sobie nawiązać kontakt z designerem, to przechodzimy już do właściwej pracy i pierwszym takim etapem, który zawsze musi nastąpić, jest tak zwany briefing, czy też stworzenie właśnie briefu. A brief to nic innego jak taki w miarę krótki dokument, w którym prezentujemy jakby potrzeby, które designer musi spełnić, czyli tak naprawdę co musimy zrobić w ramach tego projektu, co nam się podoba, czyli pokazujemy benchmarki, co nam się nie podoba i to jest bardzo ważne, bo to, co nam się podoba, może być mylące często, jak rozgraniczymy to na to, co jest niefajne, a co jest fajne, to zawsze jakoś tak łatwiej się pracuje. Można też, w moim przypadku miałem coś takiego, że chciałem pokazać takie pewne elementy graficzne, które mi się podobały, więc też na nie wskazywałem uwagę. Nawet jak jakiś projekt mi się nie do końca podobał, to zaznaczałem kółkiem, że o, to jest fajne, możemy to gdzieś wykorzystać. I oczywiście tego typu projekty do benchmarków najłatwiej znaleźć na Dribblu albo na Behance i ja też tak zrobiłem. Przesłałem chyba z 30 benchmarków, powiedziałem, to jest fajne, to, to, to i to, a to jest niefajne i tego nie rób w taki sposób. No i na tej podstawie też grafik ma dużo łatwiej właśnie, żeby coś tam stworzyć. Dodatkowo jeszcze spisałem emocje, które ma to budzić, czyli że ma być właśnie takie optymistyczne, proste, symboliczne, zapadające w pamięć. I to wszystko gdzieś tam grafik musi też uchwycić. Na szczęście ja się tym nie zajmuję, bo dla mnie to jest w ogóle czarna magia, jak można coś takiego stworzyć na podstawie takiej listy, nie wiem, emocji, które ma to wywoływać. Ale wydaje mi się, że i tutaj wszystko zostało spełnione, tak jak mówiłem. I w takim briefie bardzo ważne też jest, żeby właśnie zawrzeć zakres pracy, jaki jest do wykonania. Czyli w moim przypadku było to logo, były to materiały na social media, były to animacje, które widzieliście na początku i zobaczycie na końcu tego odcinka i parę jeszcze innych takich drobnych rzeczy. Dodatkowo Adam dla mnie przygotował taką bardzo fajną bibliotekę, ponieważ ja też korzystam tak jak on z pakietu Adobe i gdzieś tam montuję na przykład w Premiere Pro, robię miniatury w Photoshopie i tak dalej. I Adobe ma coś takiego jak Adobe Library, gdzie możemy sobie zaimportować materiały graficzne i one później w każdym programie są dostępne, można je sobie po prostu przeciągnąć, upuścić i korzystać z nich do woli, więc to jest super wygodne i właśnie dostałem taką całą listę logotypów, obrazków, jakichś takich, jak to powiedzieć, patternów, takich wzorów, które można wykorzystywać jako tło i tak dalej. Super wygodne. Następnie na podstawie tego przesłanego briefu designer może albo jeszcze jakieś rzeczy dopytać, ustalić jakieś szczegóły, a jeśli wszystko jest jasne, to przechodzimy do wyceny i do określenia deadline'ów. I to jest bardzo ważne, bo gdzieś tam musimy się zawsze zgrać, musimy też brać pod uwagę to, że grafik może mieć sporo pracy i nie jesteśmy jedyni w kolejce.
Natomiast no, gdzieś tam trzeba się zawsze dogadać i ten czas realizacji często też ma wpływ na cenę, którą ostatecznie usłyszymy. I w przypadku ustalania ceny też bardzo ważne, żeby dogadać się jedna z drugą stroną, jaka jest procedura postępowania podczas realizacji takiego projektu, bo można na przykład mieć takie założenie, że a okej, jestem klientem, więc pewnie dostanę kilka propozycji, a grafik sobie pomyśli, nie, za tę cenę to ja mu pokażę tylko jedną propozycję. Więc to jest super ważne, żeby to ustalić. U nas było tak, że ustaliliśmy sobie, że najpierw dostaję dwie linie kreatywne tak zwane, z jakimiś tam przykładami wykorzystania tego w praktyce i na tej podstawie wybieram jedną, którą później dopracowujemy. I tak właśnie było. Drugiej wam nie pokażę, bo po prostu nie chcę później słuchać komentarzy, że ej, czemu nie wybrałeś tamtej, mi później będzie smutno. Uważam, że podjąłem dobrą decyzję, zresztą nie była to tylko moja decyzja. Naprawdę zrobiłem takie, jak to się mówi, badania fokusowe, po prostu zebrałem ludzi, pokazałem, wypytałem, jak im się to podoba i na tej podstawie podjąłem decyzję. I w naszym przypadku było tak, że właśnie jak już wybrałem tę jedną linię, to później dostałem cały zestaw po prostu wszystkich grafik, które są potrzebne. Widzicie je teraz na ekranie, to są grafiki na Facebooka, na YouTube'a, to są jakieś awatary, nie awatary, logotypy, różne wersje tego logotypu i na przykład brandbook, czyli taki zbiór zasad, których muszę się trzymać, jeśli sam będę gdzieś tam w przyszłości jakieś materiały tworzył. To jest super ważne, bo tam jest też określona właśnie typografia i na przykład odstępy od logo, które trzeba zachować, czyli tak zwane pole ochronne logo. To wszystko jest tam zawarte. Jeśli ktoś jest ciekaw, jaki to jest font, w mojej nowej identyfikacji jest to Neuville. Oczywiście trzeba było zakupić licencję i oczywiście zawsze zachęcam wszystkich do tego, że jeśli wykorzystujecie jakieś fonty dla siebie, to kupujcie licencję. Oczywiście jeśli to nie jest Google Font, jeśli to jest coś, co trzeba po prostu dokupić. Także tego typu materiały zobaczycie już niedługo we wszystkich moich mediach, czyli na Facebooku, na Instagramie, na Discordzie. Linki do tych mediów znajdziecie na końcu w nowej animacji, którą mam, także tam Was zapraszam, możecie sobie spisać te adresy i po prostu je wykorzystać. I tutaj jeszcze taka ciekawostka. Na przełomie maja i kwietnia planuję wdrożyć moją stronę internetową, bo póki co tam na tej stronie jest tylko taka zaślepka, nie wchodźcie tam, to jest obleśne. I na podstawie właśnie tej identyfikacji wizualnej postanowiłem, że sam stworzę taki layout, także przygotuję w ogóle serię, ona się pojawi w opowieściach skrypty, co tydzień będzie pokazany kolejny etap produkcji tej strony. Mam nadzieję, że taka seria Wam się spodoba, dajcie znać, czy to jest dla Was w ogóle ciekawy pomysł, bo obiecałem go już parę miesięcy temu właśnie, żeby stworzyć taki proces kreatywny tworzenia strony internetowej od samego pomysłu projektu, po wdrożenie, po kodowanie i tak dalej. I w końcu mam fajny pretekst, żeby się do tego zabrać i to po prostu wykonać. A w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że nowa identyfikacja Wam się podoba. Piszcie śmiało opinię, jestem bardzo ciekaw, jak to do Was dociera, jak Wam się to podoba. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie. Józio, cześć. Powiesz coś na vloga? Nie, w nosie mnie ma.